No to moi drodzy, wchodzimy na Nesebar. Zobaczmy, jak prezentuje się nocą. Pokażę Wam, jak wyglądają Złote Piaski, kiedy nikogo na nich nie ma. Niespełna trzy lata temu kąpałem się w tym basenie, a tu jest po prostu czasem chyba lepiej nie oglądać tych miejsc, do których później przyjeżdża się na wakacje. Właśnie rozmawiamy, że jedni mogą mieszkać w takim choćby bloku z widokiem na morze. Tamten w oddali również. A tu już hotele i pensjonaty. No to moi drodzy, wchodzimy na Nesebar. Zobaczmy, jak prezentuje się nocą od środka. Wycieczka do Nesebaru udana. Teraz czas na kąpiel i niedzielny filmowy wieczór. A Wam mówię już dobranoc i do zobaczenia.
Kolejny dzień, niezmienione miejsce, ale znowu wita nas piękne słoneczko. Na zegarze już godzina jedenasta trzy. My po pracy, po kawie, no i nawet rano jeszcze ponownie wywiesiłem pranie to, które nie doschło. Teraz zaczynamy się pakować, żeby ruszyć po kolejne przygody. Wyjeżdżamy z tej miejscóweczki, możemy ją na pewno po sezonie polecić. W sezonie domyślamy się, że jest tu mnóstwo aut, ale widoki rewelacyjne i plaża bardzo blisko. Pokażemy Wam, jak wygląda wyjazd teraz z tego miejsca. Jak widzicie, Iza idzie sprawdzić, czy wyjazd z tamtej strony będzie lepszy. Pokazuje jednak, że musimy jechać tak, jak przyjechaliśmy, a tam jest takie dosyć mocne wzniesienie. No nic, spróbujemy, a Wy patrzcie. Udało się, droga była fajnie utwardzona, bo jak wjeżdżaliśmy, to było to wszystko mokre i takie bardziej glajdowate. Jednak słoneczko pomaga, no to w tym słoneczku będziemy kontynuować drogę. Najbliższy postój za godzinę i trzy minuty. Tam tankujemy wodę. Co na pewno musimy dodać i da się zauważyć, jakość drogi, jej stan w Bułgarii to jest tragedia. Naprawdę Bułgarzy powinni uczyć się od Turków, jak budować drogi, jak utrzymać je w tak dobrym stanie i jak szerokie one powinny być. A tu mamy co chwilę tylko znak, że droga uszkodzona albo przez siedemnaście, teraz przez osiem kilometrów i zakładam, że za osiem ten znak znowu się pojawi.
Muszę się powtórzyć, ale drogi w Bułgarii to jest naprawdę tragedia. Jednak udało się dojechać, woda jest, więc tankujemy, korzystając z naszego zestawu. No i za moment będziemy uzupełniać wodę na maksa, najpierw do przyczepy, potem jeszcze do baniaków i kolejnym przystankiem dzisiaj będzie myjnia, bo jesteśmy obłoceni, a chcemy być czyściutcy. Mamy wodę, to teraz czas na myjnię. Byliśmy jeszcze na stacji, ale podarowałem Wam nagrywanie wylewania nieczystości naszych. Teraz zakupy, później myjnia i szukamy miejsca na nocleg. Zakupy za nami, czyli cały czas coś się dzieje. Została myjnia i miejscówka i można odpoczywać albo pójść na spacer. Niestety autka i przyczepy nie umyjemy. Myjnia dwa siedemdziesiąt pięć. Zresztą nie nagrywałem Wam, ale manewrowanie tam było koszmarne, ale udało się wyjechać. No nic, na razie jedziemy na Brudasa, ale nie zmienia to faktu, że za jedenaście kilometrów mamy być już dzisiaj na miejscu. Na tą chwilę stanęliśmy tutaj, bo jest sporo miejsca, jak widzicie, ale przejdziemy się jeszcze na dół i zobaczymy, czy jest otwarty parking i w ogóle jaki tutaj jest zjazd. Jeśli nie będzie bardzo stromo, a parking będzie otwarty, to tam zjedziemy i tam będziemy nocować. W najgorszym wypadku też tutaj możemy stanąć przy płocie, no i tak spędzić wieczór, albo tutaj na tej trawce. Hm, zobaczymy. Jest parking i to dosyć spory, z opcją wjazdu. Tutaj już dalej na Złote Piaski nie. No i tutaj nawet jest jeszcze jakiś parking w sprawie z dojazdem do samego morza. No ale tu jest to wzniesienie i mamy taki dylemat, bo podjedziemy, ale będzie ciężko, bo jest tak do góry i zakręt. Zaraz Wam to nagram. No nie wiem. Wejdziemy do góry i podejmiemy decyzję, ale chyba tam zostaniemy.
Ja zapomniałam, że to tak się ciężko szło.
Ja pamiętałem, dlatego właśnie nie zjeżdżałem. Poszliśmy jeszcze w drugą stronę. Jakkolwiek to miejsce mogłoby się wydawać idealne, to zobaczcie, pełno wszędzie jest takich wystających prętów i nie będziemy ryzykować. I tam one są w niejednym miejscu tutaj.
Więc wracamy. Tu jeszcze po prawej jest takie jedno miejsce. No szukamy czegoś tutaj, nie chcemy już jechać dalej. Chcielibyśmy tutaj się przejść jeszcze na Złote Piaski, bo one są dosłownie rzut beretem. I wam je przy okazji pokazać, jak to wygląda jeszcze przed sezonem. Takie creepy miejsce. No dobra, dajcie nam jeszcze chwilę. Docelowo zostajemy na tym miejscu, bo jest najwygodniejsze dla nas. Stąd jutro wyjedziemy. Ruch tutaj nie jest jakiś wielki. E, tam przy tym kempingu może miejsce było lepsze, ale dzisiaj w nocy ma zacząć padać i ma padać jutro cały dzień, więc bez sensu wjeżdżać w jakieś takie mniej utwardzone miejsca, żebyśmy jutro spokojnie mogli wyjechać i kontynuować drogę w kierunku Rumunii, bo jutro pewnie za dużo się nie wydarzy, no ale miejmy nadzieję, że to wybrzeże Rumunii, którego jeszcze nigdy nie poznaliśmy, będzie ciekawe dla nas i dla Was. Witajcie na Złotych Piaskach w Bułgarii. Tutaj naprawdę nie ma żywej duszy. Tu jest po prostu totalna pustka. Widzicie, jakiś teraz samochód przejechał, ale tutaj nie ma naprawdę żywego ducha. W sensie nikt nie spaceruje, nikt nie jest na plaży. Wszystko pozamykane, pozabijane dechami. Na marinie nawet jedna łódka nie jest zwodowana. Ojejku, co tu się porobiło? Zobaczcie za to, jakie muszelki można spotkać teraz, bo tutaj jest w ogóle wysyp muszelek. Można wybierać od koloru do wyboru. Tu jest ich jeszcze więcej. My widzieliśmy, jak takie muszelki są sprzedawane na targowiskach, a tutaj po prostu wysyp totalny i to naprawdę ładnych i dużych. O, tu zobaczcie na przykład taką. Jak ona tutaj wygląda. O, przepiękna. Iza poszła, bo zalała sobie buty. Wykorzystując ten czas, pokażę Wam, jak wyglądają Złote Piaski, kiedy nikogo na nich nie ma.
A tu jeszcze zobaczcie, jakie wielkie dziury są porobione i nasypany piasek, pewnie ochrona przed sztormami. No a my ruszamy dalej, bo jacyś ludzie tam chodzili, ale niewielu. Właśnie rozmawiamy, że byliśmy tutaj prawie trzy lata temu latem. Miejsce rewelacyjne. Dzisiaj, zimą, one w ogóle nie porywa. Jeśli ktoś tutaj był po sezonie, to to jest zupełnie inne miejsce. W sezonie tutaj brakuje miejsc, pełno leżaków, życia. Woda w ogóle ma taki piękny, błękitny kolor i fale, w których można bawić się godzinami. To pamiętamy. A teraz chłód, <laughs> brak słońca, ale za to bardzo dużo muszelek. I na spacer oczywiście plaża zawsze się nadaje. Jesteśmy teraz w miejscu, o którym opowiadałem, że jest genialne, bo wystarczy przyjść, zamówić jeden napój, drinka czy herbatę i można korzystać. Wstawię wam zdjęcie, żebyście porównali sobie, jak wyglądało wtedy w sezonie, a jak wygląda teraz. Strasznie nie chciałem odwracać tą kamerę, bo ja niespełna trzy lata temu kąpałem się w tym basenie, a tu jest po prostu, no nie chcę powiedzieć tego słowa, ale to wygląda jak szambo, nie? Naprawdę to wygląda jak szambo. Straszne. Tutaj zjeżdżalnie, tutaj sobie leżeli. O. Czasem chyba lepiej nie oglądać tych miejsc, do których później przyjeżdża się na wakacje.
Cali i zdrowi wróciliśmy już do przyczepy, więc standardowe czynności: golenie głowy, kąpiel i wieczorny odpoczynek. My widzimy się już jutro.